Gościmy w Oleśnicy na otwartych międzynarodowych mistrzostwach Oleśnicy juniorów młodszych, juniorek młodszych, które odbywały się wczoraj i dzisiaj w niedzielę. Przyjechały ekipy egzotyczne nawet z trzech kontynentów, bo są Kanadyjczycy, przyjechali zaproszeni Gruzini, Kazachowie, no i oczywiście kilka ekip Europy. Poziom turnieju bardzo wysoki, dzięki właśnie tym ekipom, szczególnie Gruzji i Kazachstanu, gdzie u nich judo jest sportem numer jeden. Polacy na tle tych Gruzinów, Niemców i Kazachów w niektórych kategoriach całkiem dobrze sobie radzą. Startuje ponad 500 zawodniczek i zawodników. Jak zwykle poziom tego turnieju jest bardzo wysoki. Chciałbym serdecznie podziękować tutaj władzom miasta, a najbardziej burmistrzowi, który nam bardzo pomaga i stwarza warunki do tego, żeby te zawody były sprawnie zorganizowane. Oleśnica jest bardzo gościnna, Oleśnica jest dobrze położona w Polsce, łatwo wszystkim dojechać. Mam nadzieję, że następne edycje również, które zaplanujemy w przyszłym roku, odbędą się w Oleśnicy, że judo w Oleśnicy ma już swoją pozycję, judo w Oleśnicy będzie się rozwijać dla dobra tutaj społeczności, dla dzieci i może znajdzie się jakiś zawodnik z Oleśnicy, który będzie startował na zawodach mistrzowskich wyższej rangi niż Mistrzostwa Polski.
Plus 90 kilogram, 90 kilogram, 81 kilogram. Plus 70, 70 and 66, 63.
And now, the awarding ceremony of the International Oleśnica Championships, representing Poland, Charlie Biegol.
Wydaje mi się, że poziom oleśnicki jest najlepszy w kraju. Natomiast są dwa takie silne turnieje, które są w tej grupie wiekowej. To jest turniej w Warszawie, który odbywał się 3 tygodnie temu. No i nasz oleśnicki. Z wielu powodów organizacyjno-finansowych przenieśliśmy tego do Oleśnicy. Właśnie z tego powodu, że bardziej przyjaźnie nas tu traktują. Myślę, że następne lata również zaowocują takimi ciekawymi imprezami.